Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Pierwszy produkt sól do kąpieli. Poranek na Taiti, tak mi się wydaje. Słuchajcie, pachnie przepięknie. To jest taki bardzo, bardzo orzeźwiający zapach. Kolorek ma taki, jak tu widzicie. Czekajcie, o tak, taki bardzo błękitny, bardzo taki lazurowy. Tak jak tutaj są napisy, znaczy na kartce napisy białe. Pachnie przepięknie, taką właśnie taką bryzą, takim orzeźwieniem, taką, no chciałam powiedzieć miłością. Może tak, o takim poranku może, takim spacerze o poranku nad morzem, bryza morska, wy na boso chodzicie, coś takiego, no nie wiem, taki mi się kojarzy właśnie ten zapach. Jest bardzo, bardzo przyjemny. Niestety nie za długo się utrzymuje na ociekarce. Sypam i małą ilość i większą ilość na ociekarce, żeby się ta sól tam nie, ten kamień nie osadzał na tym plastiku, na tej tacce plastikowej, ale niestety nie za długo to pachnie. Od razu jak wsypiemy, to jakieś tam powiedzmy 20 minut, w maksie pół godziny i do tego jak przechodzicie już za którymś tam razem koło tej ociekarki, czy myjecie naczynia, no to siłą rzeczy wciągacie powietrze, wiadomo, więc ten zapach też gdzieś tam jest, gdzieś tam się zakamuflował, ale niestety już nie pachnie tak jak, no nie, no bardzo, bardzo mało go pachnie. Tutaj jeszcze doczytałam przed chwilą, że jest z magnezem. No wiadomo, że to jest sól do stóp, tak? No fajnie, fajnie, ciekawe jak działa. Nie wypróbowałam. Wypróbowałam to na ociekarce. Mówię, słabo, słabo pachnie, ale no ogólnie zapach jest, nawet jak na tą chwilę, to jest fantastyczny. No i odświeżacz powietrza Airwick o zapachu grzanego wina. Bardzo zapach przyjemny dla po prostu świąt. Jeżeli lubicie święta Bożego Narodzenia, no to ten zapach jest dla Was. Jeżeli nie lubicie, to nie pokochacie go w ogóle, bo on jest bardzo mocno intensywny, taki może nie duszący w złym tego słowa znaczeniu, ale w dobrym, takim wiecie, no wciągniecie. Ja takie ciężkie produkty, ciężkie odświeżacze mam na wiatrołapie. Wiatrołap nie mam za duży, ale tam leży pies. Moja suczka, no jak to suczka, jest owczarkiem niemieckim, więc ma bardzo dużo sierści, bardzo, no, dużo wydaje ciepła z siebie i ogólnie no, zapach jest psiowy, jak się wchodzi. Nie butowy, nie stópkowy, tylko po prostu psiowy. No więc wpadłam dłuższy czas temu po prostu na Na to, że tam musi być odświeżacz i co jakiś czas po prostu tam daję, szczególnie zimą, kiedy już są okna, kiedy zamykamy już okna, czyli późną jesienią do wczesnej wiosny, okna są pozamykane, nie wietrzy się w domu, no, przywietrzy się, no ale krócej niż zwykle, tak, już nie są otwarte prawie 24 godziny na dobę, tylko po prostu króciutko, żeby przewietrzyć. Więc ten zapach, no niweluje, no po prostu ten zapach jest typowo psiowy. Znaczy w sensie takim, że niweluje te zapachy brzydkie po psie. Także jednemu i drugiemu produktowi daję 8 na 10. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.